Anna Śliwińska specjaliści. Był król kiedyś przeziębiony, lecz do leków nie miał głowy, więc poprosił aptekarza, by doradził mu lekarza. Ależ królu. Oczywiście. Sprawdźmy, co tu jest na liście. Okulista, laryngolog, ortopeda i trycholog, pan kardiolog, okulista, pulmonolog i dentysta. Diabetolog, tu przysięgam, nic wspólnego z diabłem nie ma. Jest nefrolog, jest protetyk, choć nie lekarz, to dietetyk. Hematolog na mailiście ufać można interniście, toksykolog i psychiatra, dermatolog i pediatra chirurg razem z neurologiem alergolog z urologiem i dam sobie uciąć głowę, że to jeszcze nie jest koniec. Król za wiele nie zrozumiał Kto by się połapać umiał więc zakończył, pogubiony W sumie to już jestem zdrowy. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.